Tościk z serem piórko. On jest typowo białkowy, także będzie na
Nikt tak personalnie do niej nie powiedział na przykład chuju jebany. Co to jest, co to jest za sformułowanie? Kto takich kurwa słów w ogóle używa?
No ja to takie słowa traktuję z takim dużym luzem.
Nie no super, zajebisty, zajebisty luz, stary.
Z takim dystansem.
Spoko, to tak sobie możesz mówić do kolegów, a nie do mnie.
No to koledzy, jakbym ich tak nazwał, to by było super.
No tak, no to kolegów sobie, dlatego mówię, kolegów sobie tak możesz nazywać, a nie kurwa gościa, którego nie znasz, który jest od ciebie starszy i jeszcze może ci kurwa najebać. Nikt tak
Jak byś nazwał swój zakład pogrzebowy?
Rachu ciachu. I do piachu.
Rachu ciachu, rachu ciachu i do piachu, i do piachu.
To zajebiste. Zajebiste to jest.
osiem na dziesięć.
Uwaga, zagadka dla was i dla ciebie. Dlaczego Kopernik... Dlaczego Chopin nie grał tym palcem?
Bo go nie miał.
Bo to mój.
Ile mu daje?
sześć na dziesięć.
dziewięć na dziesięć. Co to kurwa jest? Nie.
Jaka część warzywa jest niejadalna?
Wózek inwalidzki.